Charakterystyka karty płatniczej VISA Infinite. Status produktu i wymogi dostępności. Karta VISA Infinite jest najwyżej pozycjonowanym produktem w hierarchii kart płatniczych Visa. Jest to instrument finansowy dedykowany dla segmentu Private Banking, obsługującego klientów o najwyższym statusie majątkowym. Karta jest wydawana przez banki komercyjne na podstawie indywidualnej oceny zdolności kredytowej i wysokości aktywów posiadanych przez klienta. Charakteryzuje się udostępnianiem najwyższych możliwych limitów kredytowych, których wysokość jest negocjowana i często przekracza minimalne pułapy ustalone dla kart Platinum. Wiele ofert Infinite eliminuje opłaty manipulacyjne i prowizje za przewalutowanie transakcji zagranicznych. Rozliczenia transakcji w walutach obcych odbywają się po kursach organizacji Visa, bez naliczania marży banku. Kluczową funkcjonalnością karty jest całodobowy dostęp do serwisu Concierge. Jest to usługa osobistego asystenta, dostępna globalnie, 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Funkcja concierge koncentruje się na organizacji i koordynacji złożonych zadań logistycznych i niestandardowych prośb. Obejmuje rezerwację miejsc w restauracjach o limitowanej dostępności, zakup biletów na wyprzedane wydarzenia kulturalne lub sportowe dzięki dostępowi do pul biletowych partnerów, a także organizację usług podróżnych, takich jak czarter prywatnych środków transportu, samoloty, jachty lub wynajem luksusowych nieruchomości. Uprzywilejowanie w podróży. Karta VISA Infinite zapewnia kompleksowe udogodnienia w transporcie i zakwaterowaniu. Dostęp do saloników VIP. Karta oferuje posiadaczowi często z możliwością wprowadzenia osoby towarzyszącej nielimitowany lub bardzo wysoki limit darmowych wejść do lotniskowych saloników biznesowych na całym świecie, najczęściej w ramach programów typu Priority Pass. Umożliwia przyspieszone przejście kontroli bezpieczeństwa na wybranych lotniskach. Zapewnia status premium w ramach programów lojalnościowych luksusowych sieci hotelowych, w tym dostęp do dedykowanych korzyści, takich jak bezpłatne śniadania, gwarancja podniesienia standardu pokoju upgrade oraz kredyty do wykorzystania na usługi hotelowe, np. spa. Do karty dołączony jest rozszerzony, globalny pakiet ubezpieczeniowy. Ubezpieczenie podróżne obejmuje posiadacza karty oraz często członków jego najbliższej rodziny. Gwarantuje bardzo wysokie sumy ubezpieczenia kosztów leczenia i assistance za granicą, często do równowartości kilku milionów euro. Pakiet standardowo zawiera ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków, odpowiedzialności cywilnej w życiu prywatnym, ubezpieczenie od utraty lub opóźnienia bagażu oraz ubezpieczenie kosztów rezygnacji lub wcześniejszego skrócenia podróży.
Dodatkowo karta może oferować ubezpieczenie wynajmowanych samochodów eliminujące udział własny w szkodzie oraz ochronę zakupionych towarów. Karta VISA Infinite jest finalnym produktem w portfolio Visa, wyznaczającym standard w segmencie kart premium. Jej fundamentalna wartość leży w połączeniu nieograniczonej elastyczności finansowej z bezprecedensowym wsparciem logistycznym. Pozycjonowanie karty jako elementu private banking podkreśla jej przeznaczenie, jest to narzędzie optymalizujące czas i komfort klienta poprzez delegowanie złożonych zadań organizacyjnych do globalnego serwisu concierge. Upraszczając, VISA Infinite jest finansowym i logistycznym ekwiwalentem osobistego, całodobowego wsparcia globalnego, które jest aktywowane każdą transakcją. Jest to narzędzie, które przekształca potencjalne niedogodności związane z podróżami i zarządzaniem czasem w płynną obsługę na najwyższym poziomie. Daj znać w komentarzu, czy tematyka produktów ultra premium jest dla Ciebie interesująca i co chciałbyś zobaczyć w następnej kolejności. Polub ten film i zasubskrybuj kanał. Pamiętaj, w świecie finansów większość kart to środki płatnicze. VISA Infinite to klucz otwierający niestandardowe rozwiązania.